Siemanko, z tej strony Dawid, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Przerwa między kolejkami jest niezwykle krótka, dlatego bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na kolejny odcinek o Fantasy Premier League. Zajmiemy się analizą przed kolejką 19. Będzie to dosyć szybka analiza, więc nie przedłużając, zapraszam. Klasycznie, zanim zajmiemy się analizą, najpierw rozliczenie z poprzedniej kolejki spotkań. Kolejka 18 nie była dobra w moim wykonaniu, spadłem o prawie 150 tysięcy miejsc, właściwie okolice właśnie tej liczby. Niby 50 punktów, de facto netto to jest 46 punktów, bo dokonałem 3 transferów za minus 4 punkty. Transfery ogólnie mogły wyjść na plus, ale posadziłem Deana Hendersona, który zachował czyste konto na ławce rezerwowych. Zagrałem Łukaszem Fabiańskim. Ogólnie kolejka określiłbym mianem pecha. Po prostu pech, dlatego że Fabiański grał naprawdę dobry mecz z Southampton, a doznał kontuzji i musiał być zmieniony. Zanotował już do tego momentu 3 interwencje, więc skończył z 2 punktami, a nie jednym. Do tego transfery, które zrobiłem, no wyszły na duży minus, dlatego że Cunha, którego sprzedałem, dał gola i asystę, zrobił w sumie 12 punktów, Haaland miał karnego, no i to też jest właśnie pech, że nie trafił tego karnego, Pickford obronił. Posadziłem Hendersona, który pechowo akurat teraz zachował czyste konto, pewnie przez kolejne 5 spotkań, kiedy będę nim grał, nie zachowa żadnego czystego konta. Pechowo zostawiony też Lewis Hall na ławce, ale nie sądziłem, że zachowają oni czyste konto za Aston Villą. I tak naprawdę to, jaki wniosek wysnuwam z tej kolejki, to że chytry traci 2 razy. Chciałem po prostu teraz sprowadzić Haalanda, dlatego że wydawało mi się, że transfer samego Saki na Sara, który mogłem zrobić, mogłem tak to po prostu zostawić, nie brać Bruno Fernandesza wtedy też, tylko wziąć tego Sara z myślą taką, aby wziąć Haalanda w następnej kolejce, to będzie gorszy pomysł niż wzięcie Haalanda już teraz za Mateusza Cunhę, no bo myślałem, że Cunha z Manchesterem United no to nie pogra sobie za bardzo, a on szalał tam. Można by było powiedzieć, że wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie FA, które nie wlepiło Cunhi zawieszenia. No ale prawda jest taka, że skoro nie był zawieszony, to mogłem go zostawić w swoim składzie, nie grać za minusy, zagrać jeszcze Rają na ten jeden mecz, zagrać też Cunhą i zagrać po prostu Sarem zamiast Saki z myślą taką, że w następnej kolejce dokonuję wymiany na Haalanda. Wtedy miałbym luźno 20 punktów więcej, bo nie miałbym minus 4, to po pierwsze, a po drugie miałbym 4 punkty więcej na bramkarzu i 12 punktów więcej na napastniku. Robi różnicę? No oczywiście, że robi różnicę. Ale to tyle o moim składzie, przejdźmy już do analizy opcji. Tak jak mówiłem, będzie to tym razem skrótowa forma, dlatego że nie mam też czasu za bardzo na montowanie tego. Chciałbym też, żeby ten film był w jakimś rozsądnym czasie do obejrzenia. Dlatego też pokazuję Wam już teraz tabelę z obrońcami. Przypominam legendę, zielona opcja to jest opcja do kupienia nawet na tę kolejkę. Żółta opcja to jest zawodnik, z którym albo można zaryzykować, ale nie jest on pewnym wyborem.
Albo można go po prostu przetrzymać, bo na przykład ma teraz jeden dobry mecz, ale ogólnie nie jest to zawodnik, którego bym się trzymał na dłuższy czas, albo ma cięższy kalendarz, ale na dłuższą metę można go przetrzymać, tak jest na przykład z obrońcami Arsenalu. Także trzy krótkie wnioski. Jeśli chodzi o półkę premium, moim zdaniem poza Trentem nie ma tutaj w tym momencie w kogo inwestować, tak jak wspominałem poprzednio, do Trenta wolałbym sobie dopłacić względem Van Dijk'a. Także na tym zamykamy temat. Opcje premium to w tym momencie dla mnie tylko i wyłącznie Trent, jeśli chodzi o kupno, jeśli chodzi o innych zawodników, po prostu bym ich trzymał w składzie. Dalej ta półka średnia ma naprawdę niezłych zawodników, aczkolwiek dla mnie najlepszym wyborem w tym momencie jest Munoz, dlatego że Crystal Palace zaczyna teraz dobry kalendarz. Munoz ma też niewyobrażalnie duży jak na obrońcę potencjał ofensywny, większy niż Robinson, większy niż Colwill, dlatego Munoz jest dla mnie teraz lepszym wyborem niż oni, ale oni też są bardzo dobrzy i też można w nich zainwestować. Pożegnałbym się cały czas z Diniem, który jest niepewny składu, i z Wanem Bissaką, dlatego że ten kalendarz to nie jest fajny kalendarz West Hamu i naprawdę nie wiem, w którym z tych pięciu spotkań chciałbym zagrać Wan Bissaką. No a w tej półce najniższej moim zdaniem najlepszym wyborem w tym momencie jest Timothy Castagne, zawodnik, który urodził się trochę z przypadku, ale Kenny Tete doznał urazu. Wiemy, że Fulham nie planuje sprowadzać nikogo na tę pozycję, więc Castagne, póki będzie zdrowy i póki będzie w formie, to będzie zawodnik, którego będziemy oglądać właśnie na tej pozycji. A spadł on wyjątkowo nisko z ceną, 4,2 za podstawowego obrońcę takiej drużyny jak Fulham. To jest naprawdę fajny deal, dlatego na piąty slot czy na zawodnika po prostu do dopchania składu, moim zdaniem Castagne nadaje się w tym momencie idealnie. A Lewisa Dunka bym pożegnał tak samo jak większość opcji z Brighton, dlatego że teraz cięższy kalendarz. Ja wiem, że Brighton może punktować lepiej z cięższymi drużynami, no ale ogólnie ta obrona nie jest szczelna, więc ja bym tego Dunka pożegnał, korzystając z tego, że właśnie ma cięższy kalendarz. A co do innych zawodników w tym tanim pułapie, jeżeli ktoś gra, jeżeli ktoś ma miejsce w składzie, to bym go trzymał po prostu na tym piątym slocie. Wyjątek Vandenberg, jego tak czy siak bym przetrzymał do momentu, aż wróci po tej kontuzji, chyba że będzie się ona naprawdę długo przedłużać. Moje podejście jest takie, że dopóki to jest wasz obrońca na piątym slocie i nie zamierzacie nim grać, no to nie musicie go na razie się pozbywać. Dalej pomocnicy. Półka premium moim zdaniem jest dosyć jasna. Salah i Palmer, świetne wybory. Co do reszty, no to jest to pewne ryzyko. Saka jest do sprzedania, bo Arteta już kolejny raz powtórzył, że wypada on na wiele tygodni, możliwe, że nawet ponad 2 miesiące. Son, De Bruyne, Foden, można z każdym z nich zaryzykować, aczkolwiek żaden dla mnie nie jest pewniakiem w tym momencie i wolałbym raczej wydać pieniądze gdzie indziej niż inwestować w nich. Co zrobić z Bruno Fernandesem? Wiem, że ostatnio podpowiadałem, że jest to moim zdaniem najlepsze zastępstwo Saki 1 do 1.
No, nie spodziewałem się oczywiście, że Bruno dostanie czerwoną kartkę i to jeszcze przed rozegraniem 60 minut. Ja bym go w tym momencie przetrzymał, dlatego że zawieszenie za dwie żółte kartki to jest zawieszenie tylko na jeden mecz, więc ominie on oczywiście spotkanie z Newcastle, ale na Liverpool wróci. Później jest dobry kalendarz, dlatego szkoda byłoby mi transferu na to, żeby Bruno Fernandesza sprzedawać. Wolałbym po prostu zagrać jakimś rezerwowym i zagrać jednego zawodnika mniej, zagrać 14 zamiast 15. Jeśli chodzi o zawodników na czerwono, to taki kolejny punkt będzie. Moim zdaniem albo mają oni słabszy kalendarz i pozbyłbym się ich, albo tak jak Kluivert jest zawieszony i będzie on dostępny tylko na mecz z Evertonem, a później jest też cięższy kalendarz Bournemouth, więc tego Kluiverta już teraz bym sprzedał. A Smith Rowe może i kalendarz ma fajny, ale jest tam jakiś uraz, moim zdaniem też nie jest on najpewniejszy składu. Iwobi, jeśli chodzi o Fulham, jest pewniejszy, natomiast też nie jest jakąś fantastyczną opcją. A mówiąc o fantastycznych opcjach, moim zdaniem teraz na pierwszy plan wysuwają się zawodnicy Crystal Palace, tacy jak właśnie Eze czy Ibrahima Sarr. Znowu popełniłem ten błąd, chodzi mi oczywiście o Ismaile Sarra, nie wiem, co mi się ubzdurało z tym Ibrahimą, ale cały czas bardzo dobrym wyborem jest Morgan Rogers za 5-4 z Aston Villa, który ma naprawdę interesujący kalendarz, dlatego też cały czas można w niego inwestować, można się go trzymać, ja sam też go mam. To jest chyba jeden z najbardziej niedoszacowanych zawodników w tym sezonie fantasy, więc warto jest go po prostu mieć w swoim składzie. Amad w tym momencie nie inwestowałbym w niego, dlatego że jest ten Newcastle, później jest Liverpool. Od kolejki 21 wchodziłbym w Amada Diallo. A inni zawodnicy, no to tak jak mówię, można ich przetrzymać, można ich sprzedać. To jest bardzo mocno zależne od waszej czutki i od waszego przeczucia właśnie, co zrobić z danym zawodnikiem, czy będzie on dalej punktował, czy nie, bo są piłkarze, którzy mają teraz dobre spotkanie, jak na przykład Maddison, więc można go przetrzymać, można liczyć, że wreszcie zagra on w pierwszym składzie kolejny raz. Są też piłkarze, którzy ogólnie są dobrymi zawodnikami i fajnymi opcjami do fantasy, ale mają teraz cięższy kalendarz, jak na przykład Mbeumo, a są zawodnicy, po których nie spodziewamy się wielu zwrotów ofensywnych, ale też mają fajny kalendarz, jak na przykład Enzo Fernandez. Tak jak mówiłem, mi się on nie podoba, bo gra po prostu dla mnie zbyt defensywnie, jak na zawodnika, którego chciałbym mieć w fantasy, dlatego też w tego Enzo ja bym nie inwestował, ale można oczywiście. No i napastnicy, tutaj też kilka zmian zaszło. Przede wszystkim dla mnie najlepszym zawodnikiem teraz do zainwestowania jest Jackson. Minus taki, może on faktycznie zrotować, może nie zagrać w tym meczu z Ipswich, może zagrać tutaj Nkunku. On cały czas jeszcze nie dostał tej piątej kartki zawieszenia. Jeśli nie dostanie jej w meczu z Ipswich, no to wtedy Jackson nie będzie już kartkę od zawieszenia, tylko 6 kartek od zawieszenia, więc wtedy spokojnie będzie można w niego zainwestować bez obawy o to, że on któreś spotkanie przepauzuje. Większość napastników moim zdaniem są zawodnikami do przetrzymania lub do ryzyka z inwestowaniem. Isak mi się nie podobają teraz te dwa mecze, które są, ale zastanawiam się sam nad tym, czy jak nie będę zadowolony jakoś bardzo z Haalanda w tych dwóch spotkaniach, to czy w kolejce 21 nie przesiąść się na Isaka, dlatego że w kolejce 22 oczywiście Haaland ma lepszy mecz niż Isak, ale ogólnie Isak też nie ma złych spotkań. No i chyba jest w tym momencie w zdecydowanie lepszej formie. Zmieniłem zdanie co do Cunhi, chociaż to też jest z gwiazdką, że dopóki nie dostanie zawieszenia, można faktycznie go przetrzymać, nie jest to pilny zawodnik do wyrzucenia. Mi się nie podoba w nim to, że to jest tak naprawdę jedyny piłkarz w całym Wolverhampton, który potrafi grać w piłkę, który chce grać w piłkę. Z drugiej strony to plus, że to on jest tam liderem w drużynie i od niego tak naprawdę wszystko zależy, ale ogólnie fajnie jest mieć zawodników, którzy mają też partnerów dobrych do współpracy ze sobą. Pojawił się też w tabeli Jesus, dlatego że nie można przejść obojętnie obok jego wystrzału formy i tak samo obok tego, że wrócił on do wyjściowego składu Arsenalu. Być może pod nieobecność Bukayo Saki to będzie bardzo fajny zawodnik do przyinwestowania. Na razie zobaczyłbym, czy on na dłuższy czas utrzyma skład w Arsenalu. No i teraz też kalendarz Arsenalu nie rozpieszcza, dlatego na te 4 kolejki jeszcze bym się wstrzymał z inwestowaniem, ale jeśli bym go miał, no to pewnie bym go nie wyrzucał, bo gra jest z dobrej drużyny za niewielką cenę, więc moim zdaniem nie jest to aż taki zły wybór. Ale najlepszy dla mnie jest cały czas w tej półce cenowej Chris Wood, więc jeśli miałbym kogoś kupować z napastników w tej niższej półce cenowej niż Jackson, no to byłby to pewnie Wood. Co do zawodników niżej, moim zdaniem João Pedro to jest zawodnik, którego cały czas bym trzymał. Ja wiem, że on może irytować, że blankuje, ale hej, perspektywa jest taka, że większość z Was pewnie kupowało go za cenę 5,5, 5,6, może 5,7. Za tę kwotę to jest napastnik, który oferuje naprawdę dużo i jako trzeci napastnik w kolejności do gry, albo nawet drugi, moim zdaniem można cały czas go trzymać. On prędzej czy później zacznie dawać zwroty ofensywne. Warto też zauważyć, że gra on więcej w Brighton. Wcześniej schodził w okolicach 70 minuty, teraz gra praktycznie całe mecze. No i tak jak mówiłem przy okazji właśnie Dunka, tam Mitoma też był na czerwono zaznaczony, czy Georginio Rutter. Teraz cięższy kalendarz, ale w przypadku João Pedro nie uważam, by był to aż taki kalendarz, w którym strach byłoby nim zagrać. Na koniec klasyczny przegląd tego, kto jest zawieszony albo kto zbliża się do zagrożenia. Robert Sanchez to jedyny bramkarz, który ma tutaj 4 żółte kartki i tak naprawdę przed tą 19. kolejką jest zagrożony pauzą. Jeśli chodzi o obrońców, pauzują Matty Cash, Marc Guéhi, a co do zawodników zagrożonych pauzą, to jest to m.in. Jurrien Timber z popularnych wyborów Louis Dunk i Van Hecke, więc cały duet z Brighton, Anthony Robinson, czyli bardzo popularny zawodnik, który też jest na 4 żółtych kartkach, Murillo i cały czas niezatapialny Rayan Ait-Nouri. Wśród pomocników, tak jak już wspominałem, pauzuje Justin Kluivert za 5. kartkę, Jest też Jordan Ayew, Dominik Szoboszlai, Manuel Ugarte i Ryan Yates, a także Tomasz Souček i Guido Rodriguez, zapomniałbym o nich. A wśród zawodników zagrożonych pauzą jest Morgan Rogers, z popularnych opcji jeszcze James Maddison, a reszta to nie są zawodnicy raczej, którymi interesujemy się aż tak bardzo w fantasy. No i z napastników zagrożeni są Jesus, Jackson, Vardy, Darwin, Gakpo i Armstrong. Także z zawodników nas interesujących tak naprawdę tylko Jesus i Jackson. Jako że kolejka 19 to jest ostatni moment na zagranie dzikiej karty numer 1, przygotowałem więc mój pomysł na dziką kartę. Gdybym miał ją zagrać w tym momencie, to myślę, że wyglądałaby ona mniej więcej w ten sposób. Przede wszystkim właśnie uważajcie, by wykorzystać tę dziką kartę, bo inaczej przepadnie ona i po prostu od kolejki 20 można zagrać dziką kartę numer 2. Wątpię, by wiele osób miało jeszcze dziką kartę numer 1, ale jeśli macie, no to zagrajcie ją koniecznie teraz. Przechodząc już do tego składu, w bramce postawiłem na Deana Hendersona, którego sam mam w drużynie, a jego zmiennikiem został Valdimarsson. Oczywiście Fabiański byłby tutaj naturalnym wyborem, natomiast doznał on kontuzji, nie jesteśmy pewni, kiedy on wróci, na pewno będzie pauzował przez przynajmniej 6 dni, dlatego że protokół po prostu, jeśli chodzi o urazy głowy, jest taki, że bramkarz czy jakikolwiek inny zawodnik z pola nie może zagrać przez 6 dni przynajmniej od momentu doznania urazu. A dlaczego Valdimarsson? Jest tańszy o 0,1, Valdimarsson kosztuje 3,9, Fabiański 4,0, a do tego Flekken też doznał jakiejś kontuzji w trakcie spotkania wczorajszego, dlatego Valdimarsson może teraz wskoczyć na jakiś czas do bramki. Nie wiemy, jak poważny jest uraz Flekkena, dlatego jest to troszeczkę kot w worku. Można też tutaj iść w takich zawodników jak Forster czy jak Dubravka. Oni są troszeczkę drożsi, a raczej na dłuższy czas zajmą miejsce swoich podstawowych bramkarzy. Natomiast nie uważam, by było to warte doinwestowywania. Henderson to jest dobry bramkarz i raczej w większości kolejek będziecie chcieli grać nim. A jak coś, no to jest ten Waldek na ławce. Jeśli chodzi o obrońców, to przede wszystkim Trent i Gabriel, dlatego że to są teraz zawodnicy premium, którzy moim zdaniem na dłuższą metę są warci trzymania w składzie. Do tego do rotacji jest Colwill z Hallem, dlatego że uważam, że Newcastle i Chelsea dość dobrze rotują ze sobą, jeśli chodzi o kalendarz. Na zabezpieczenie jest Castagne za 4,2, o tym mówiłem, moim zdaniem na dopchanie składu właśnie jako piąty obrońca na dzikiej karcie. To jest bardzo fajny wybór. Natomiast na tych trzech slotach moim zdaniem możecie sami dobrać sobie zawodników, do których macie przekonanie, na których was stać i jesteście pewni co do tego, że oni właśnie mogą fajnie ze sobą rotować. Warto to sobie sprawdzić po prostu w kalendarzu. Jeśli chodzi o pomoc, tutaj Mohamed Salah, Cole Palmer, Morgan Rogers i Ibrahima Sarr to są zawodnicy, co do których nie miałem żadnych wątpliwości, że chciałbym ich mieć właśnie na takiej dzikiej karcie. Jeśli chodzi o Odegaarda, jest to trochę zawodnik, którego wcisnąłem na siłę, dlatego że ogólnie chciałbym mieć w tym miejscu Bruno Fernandesza, no ale jest on zawieszony.
Pewnie gdybym ułożył taki skład, mój plan wyglądałby w ten sposób, że zagrałbym Odegaardem w tej kolejce i w następnej, a od kolejki 21 podmieniłbym go na Bruno Fernandesza. Dlatego też, jeśli macie więcej pieniędzy, możecie zaryzykować na tym slocie z Fodenem na przykład, czy z Kevinem De Bruyne, ale oni są niepewni występu w każdym meczu w pierwszym składzie, a Odegaard póki jest zdrowy, wiemy, że zawsze będzie grał w Arsenalu. Plus jest taki oczywiście, jeśli chodzi o zawodników Manchesteru City, że oni grają raczej jako pierwsi, więc będzie można czasami liczyć na jakieś przecieki, czy Foden gra, czy De Bruyne gra. Może będzie taka informacja przed deadline. Natomiast jeśli chodzi o atak, moim zdaniem Isak, Jackson i João Pedro to jest szablon i nie ma co się na siłę wyłamywać z tego szablonu. Można oczywiście byłoby zaryzykować z Haalandem, tak jak ja to zrobiłem, ale po tej jednej kolejce nie wiem, czy jest to warte ryzyka. Teraz już też jego termin przydatności jest troszeczkę krótszy, a Isak jest naprawdę w dobrej formie i moim zdaniem to byłby zawodnik, którego chciałbym bardziej na dzikiej karcie niż Haalanda. Tak jak wspominałem z Jacksonem, jest to ryzyko, że on może w tym meczu usiąść, by po prostu być oszczędzonym i nie dostać kartki, ale tak czy siak ja bym go wziął na tej dzikiej karcie. Tak samo João Pedro, moim zdaniem do 6 milionów to jest cały czas najlepszy wybór w ataku. Co tutaj jeszcze można pozmieniać? No moim zdaniem, jeśli ktoś ma więcej pieniędzy, jeśli kogoś stać na taki zabieg, to można oczywiście podmienić tutaj Colwilla na Munoza, który ogólnie ma większy potencjał ofensywny, a Deana Hendersona na Roberta Sancheza. Ale wiemy, że Sanchez może raz na jakiś czas usiąść i zagrać za niego Filip Jorgensen, żeby po prostu dostać swoje minuty. Z kolei Munoz ma właśnie większy potencjał ofensywny niż Colwill, dlatego można oczywiście z nim zaryzykować. Jeśli chodzi o inne zmiany w składzie, z Odegaarda można sobie zejść na jakiegoś innego pomocnika, w którego bardziej wierzycie, czy to może być właśnie Foden, czy może być to po prostu ktoś z niższej półki, jak nawet Semenyo. On też ma właśnie jeszcze dwa, powiedzmy, że okej, dobre fiksy i po tych dwóch kolejkach można go podmienić na właśnie Bruno Fernandesza. A ja teraz na chwilę przejdę już do swojego składu. Na najbliższą kolejkę w bramce Dean Henderson, w obronie Trent, Gabriel, Rico Lewis. Cały czas wierzę, że to City może kiedyś zachować czyste konto, więc tym Lewisem zagram. Zwłaszcza, że nie mam dobrej alternatywy teraz na obronie, gdyż Hall na wyjeździe na Manchester United moim zdaniem też nie jest dobrym wyborem. Greaves nie wiadomo, czy w ogóle zagra, teraz zagrał, ale w meczach w środku tygodnia on może grać, a w meczach w weekend może grać Burgess. W pomocy Salah, Palmer, Ismaila Sarr, Morgan Rogers i Antoine Semenyo, A w ataku Haaland i Raul. Tak jak możecie zobaczyć, na razie opaskę ma Haaland, ale jeszcze nie podjąłem tej decyzji, cały czas waham się, czy zagrać na kapitanie Haalandem, czy Salahem. Przekonuje mnie oczywiście mecz Haalanda, bo gra z Leicester, które jest bez pierwszego bramkarza, bronił tam Polak Jakub Stolarczyk, a Salah gra z West Hamem, który jednak jest troszeczkę lepszą drużyną. Natomiast zobaczymy, jeszcze nie podjąłem tej decyzji. Co do innych zawodników, to waham się, czy na pewno sadzać João Pedro na ławce, dlatego że chociaż gra on z Aston Villą, no to może on coś wpakować, do tego powinien mieć on rzuty karne, więc jeden karny i on tak naprawdę może zrobić punkty. Dlatego waham się, czy grać nim, czy Semenyo. A ja w tym momencie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Tak jak mówiłem, dzisiaj troszeczkę bardziej skrótowo, jest to krótszy materiał, ale ja też nie miałem zbyt wiele czasu do tego, by przygotować się, a może bardziej by zmontować po prostu ten odcinek, by był on do obejrzenia w rozsądnym czasie. Jeśli materiał Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę pod tym odcinkiem. Zachęcam też do sekcji komentarzy, gdzie możecie podzielić się albo swoją opinią, albo swoimi dylematami. Ja jak zwykle postaram się Wam coś doradzić. Zachęcam też do subskrypcji kanału, by nie przegapić kolejnych odcinków. Osiągnęliśmy też już barierę 100 subskrypcji, za co bardzo oczywiście dziękuję i cóż, liczymy na więcej. W opisie tego odcinka znajdziecie też link do naszych innych social mediów, zachęcam do obserwowania, a także znajdziecie tam kod i link do automatycznego dołączenia do naszej ligi Fantasy Premier League, do której oczywiście zapraszam do wspólnej zabawy. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, dzięki za każdą łapkę w górę i za każdą subskrypcję, której dokonaliście. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i siemano!